Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Tanim CLK i tym razem odcinek nagrany nieco inaczej niż dotychczasowe odcinki z tym samochodem. Jak możecie zauważyć, prace cały czas tutaj się jakieś tworzą. W tym momencie prace czyszczące, bo ten odcinek w tym momencie, ten film jest nagrywany gdzieś między właśnie tym, co tu widzisz, a tym, co widziałeś w poprzednim odcinku, jeżeli oglądałeś. To jest tak pomiędzy, bo gdy oglądasz już ten film, prawdopodobnie tutaj jest już składane albo tutaj już jest złożone. Niemniej jednak błotniki i zderzaki są jeszcze do polakierowania i takie głupoty jak na przykład taka listwa tutaj w tym miejscu. Nie o tym jednak będzie w tym odcinku, bo nie będziemy tutaj w ogóle nawet przy tym samochodzie, gdyż w tym odcinku zajmiemy się, właściwie ja się zajmę, uwaga, półką tylną, której nie ma w tym momencie tutaj na ekranie, ponieważ została wyciągnięta. Jak widać, pusto i blado. Tu jeszcze będę odkurzał, ale będę zajmował się tylną półką, a dokładniej malowaniem. Tak, malowaniem tekstyliów, czy też po prostu materiału. Tak więc przenosimy się do takiej piwnicy garażowej, można powiedzieć, tutaj okolicznej, gdzie będę półeczkę regenerować już za chwilkę, więc idziemy, wybieramy się. No więc tak, jak widzicie, wygląda kandydat. O Boże, <laughs> to jest okropny dźwięk. Straszne echo, myślałem, że będzie lepiej. Więc dużo nie gadając, jest super fioletowa. Jest bardzo fioletowa i chciałbym ją polakierować. Wymyłem, wysprzątałem. Zabezpieczę sobie te elementy, ale chyba nie będę zabezpieczał tego i kratek głośnikowych. W ogóle widać tutaj jakby czarny kolor i ten, w jakim była, znaczy ten, jakim była i ten, w jakim jest teraz ta półka. Tak samo tutaj, gdzie zagłówki nie jest tak bardzo wypalone przez słońce. Tam, gdzie było to mniej więcej zakryte, widać taki kolor miało. No i właśnie. Gdzieś tutaj pomiędzy moimi rzeczami kupiłem sobie taki textile spray. No i będę chciał to polakierować. Zregenerujemy tylną półkę, skoro już została wyciągnięta, a ja jestem w trakcie dokładania nagłośnienia, więc może wyjdzie fajnie. Tylko jak mówiłem, to trzeba zabezpieczyć. Tego nie będę zabezpieczał. Może się trochę też <laughs> zregeneruje. Najwyżej to ściągnę później ten lakier. No zobaczymy. Przygodę zaczniemy od tego, żeby zabezpieczyć sobie taśmą ten element. Ja mogę go ogólnie oblepić tak naokoło. Zastanawiam się, czy... <laughs> Właśnie udało mi się, nie wiem, jak ja to potem wyciągnę, ale... O. <laughs> Kurde. Potem będzie i tak łatwo to zmyć w razie czego, no ale nie jest źle.
Generalnie zaczniemy od sprawdzenia po prostu, w jaki sposób to działa i jaki daje kolor, bo może zaraz nic z tego filmu nie będzie. A? Ha. Aha. <laughs> Tylko jest pewien problem, mała niedogodność. Kurczę. Może użyję jakiegoś Gerara here. Czekaj, może to tak. O, świetnie. Z pomocą przyszły klucza od zapinki rowerowej. Nie mojej zresztą. <laughs> Kurde, udało się. No to dobra. Zobaczymy, jak to. Łech! No dobra. Trochę się cykam, ale mógłbym mieć tutaj lepsze światło, ale absolutnie nie chce mi się po nie już jechać. Ustawimy na razie tak. Nie wiem, no spray do tekstyliów, no to powinno być git. No już kurde widzę, jak to... O kurde, to będzie dobrze wyglądać. <laughs> Kurde, ej, naprawdę. Poza tym, że nie wiem, jak ja będę zaraz tutaj oddychał, to spoko. <laughs> Lakiernia. Dobra, jest tutaj jeszcze spora mgła, ale kupiłem dwie puszki. Zużyłem tylko jedną i tak w paru miejscach super nieoszczędnie. Coś tu jeszcze trochę jest i mam pewien pomysł. Bo ja to ściągałem. Chwileczkę. Miałem taki wykwintny plan jeszcze to psiknąć, tylko że to ma tutaj obrazek. Dałoby się potem wacikiem jeszcze to wytrzeć, żeby tego nie było, ale spróbuję chociaż testowo coś cokolwiek. Coś tutaj troszeczkę zabezpieczyłem, nie wiem, zobaczymy, to jest tylko test. Całkiem spoko. Tylko <laughs> jak ja złapię teraz resztę. <laughs> Normalnie jak człowiek. No i tyle. Nie ma co przesadzać. No kurczę, tutaj może troszkę on. No powiem wam, może być nawet fajnie. A dezynfekcja. A.
No to generalnie powiem tak. Efekt jest świetny. To jeszcze dosycha. Natomiast w porównaniu z poprzednim stanem, w jakim to było, takim sfioletowiałym, kurde. Może jeszcze nie będę tego wyciągał. Zrobię to, jak to obeschnie jeszcze bardziej. Ale no, jest naprawdę super. Z takiej fioletowej weszła z powrotem najprawdopodobniej w czerni, w której była. No i generalnie powiem tak. Koszt na taką półkę, biorąc pod uwagę, że zużyłem jeden cały spray na to, tego drugiego nie będę liczył, no bo poza kadrem zrobiłem tutaj parę jeszcze bezsensownych przejazdów, takie dwa, takie bezsensowne. Akurat by starczyło na to. Także gdybym miał to zamontowane tutaj, 34 zł cała półka i jest jak widać, czyli no, zdecydowanie lepiej. No więc wydaje mi się, że tylna półka, która zagości w tym miejscu, wyszła całkiem naprawdę bardzo fajnie. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o efekcie finalnym, bo będzie ona raczej montowana tak, jak wyszła. Mi się wydaje, że wyszło super. 34 zł na całą taką półkę, żeby sobie samemu tak psiknąć. Psikanie nie jest dość trudnym procesem. Troszkę sobie tylko ręce popsikałem, ale już wyczyściłem, lekko jeszcze zostało. Całkiem spoko. Tak jak mówiłem, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej regeneracji, to nazwę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie.